We are the crowd, we got coming out. Got my flush and it's true. Need a picture of you, it's so magical. We be so fantastical. Leather and jeans, garage glamorous. Not sure what it means, but it's for the of us. It don't have the price. Ready for those
DJ Spontan
'Cause you know that, baby, I'm your biggest fan. I follow you until you love me. Paparazzi, baby, there's no other superstar. You know that I be paparazzi. Promise I'll be kind. Yeah, I will still until that boy is mine. Baby, there's no other superstar. You know that I be paparazzi.
Baby, ya yo me enteré, se nota cuando me ve. Ahí donde no has llegado, sabes que yo te llevaré. Y dime qué quieres beber, es que tú eres mi bebé. Y de nosotros quién va.
Siemano, witamy w kolejnym vlogu. Doczekaliście się prezentacji Steyera. Mamy przed nami Steyera Kompakta 4095, 99 koni z możliwością podkręcenia na 117 koni. Silnik 3,6 litra, turbo doładowany, bodajże emisja spalin Tier 3B, czy coś takiego, nikogo to nie interesuje pewnie, ale mówię. Co my tu mamy? Mamy fabrycznie wyposażonego go w fabrycznego tuza, oryginalnego z WOM-em. Szerokie opony, najszersze w możliwości, 600, 30 cali, obciążniki z tyłu, z przodu mamy 440, profil 65 na 20 cali. Z przodu i z tyłu mamy Micheliny, czy to Michelin, jak to mówi. Lusterka teleskopowe, szerokokątne bodajże, tak to się nazywa. Dwa koguty oczywiście, żeby było więcej siły, dwa koguty, dwa konie więcej. Co by tu dalej powiedzieć? W co on jeszcze jest wyposażony? Co my tu mamy u góry? Mamy tura oryginalnego Sztola, 2,5 tony udźwigu. Z amortyzacją.
Traktorek tak się prezentuje. Tylny podnośnik. Nie pamiętam dokładnie, ile ma udźwigu, ale jest to kategoria druga. Tak to się prezentuje. Trzy pary wyjść hydraulicznych. Witamy po krótkiej reklamie. Wchodzimy do środeczka. Dziś go posprzątałem. Niestety z zewnątrz jest tylko opłukany. Wczoraj orałem, a dzisiaj mamy... Co my dzisiaj mamy? Mamy niedzielę, a obiecałem prezentację Sztajerka, więc robimy prezentację. Przez święta może złożę to i będzie po świętach dostępne. Może nawet w święta. Co my tu mamy w środku? W środku mamy rewers elektrohydrauliczny, multicontroller Stolla z możliwością włączania i wyłączania półbiegu, skrzynia 24x24 Hilo, reduktor trzystopniowy, możliwość włączania i wyłączania półbiegów także na tej dźwigni oraz wysprzęglania. Możemy zmieniać biegi bez używania pedału sprzęgła. Mamy tu taki przycisk z tyłu. Naciskamy go, no i wysprzęgla nam. Co tu mamy więcej? Tak jak wcześniej mówiłem, mamy wałek z przodu. Tu mamy włączniki, trzy tryby wałka, 540, 540 Eco i 1000. Klimka oczywiście, to już standardzik, radyjko z Bluetooth, zestaw głośno mówiący i różne tam pierdoły. I co tu jeszcze więcej? Siedzonko, uchwyt na gaśnicę. I tutaj mamy hebel u góry. Psztyk. Tu mamy konfigurację czułości rewersu. Trzy zakresy. Wycieraczki z przodu, z tyłu i tutaj gniazdo od ABS-u przyczepy. A propos przyczep i hamulców, mamy tutaj wyjścia dwuobwodowe. Co by tu więcej? Dobra, piękny Steyr, piękny. Ale powiedz coś o minusach. Jedyny minus jego to ten na akumulatorze, no co tu więcej mówić. Nie no, żarty żartami, ma takie niedociągnięcia, które mnie irytują. Co mnie w nim irytuje? Irytuje mnie w nim Teraz muszę pomyśleć, co tu by powiedzieć. Taka błahostka jest jedna, na przykład tryby wycieraczek. Jest tylko jeden tryb wycieraczek z przodu. Pasowałby jeszcze jeden tryb wycieraczek, żeby co chwilę się włączał, a nie cały czas. I jednej rzeczy brakuje w kompakcie, na przykład to, co jest w Profi. W tym miejscu jest dźwignia, gdzie włącza się wycieraczki. Kompakt niestety ma tylko tutaj, co jest troszeczkę niewygodne. Co tu jeszcze mnie może irytować? Z większych rzeczy nic mnie tu nie irytuje. Ciągnik jest naprawdę bardzo fajnie wykonany, solidny, sztywny, bardzo sprytny, zwinny i zwrotny. Naprawdę jest bardzo zwrotny. Niski, jak na swoją moc, ma 99 koni, tak jak mówiłem. I ma 2,5 metra wysokości. Może coś o tych oponach. Dawid, dlaczego takie szerokie opony? Bo nie było innych, no. Chciałbym szersze, ale nie dało się. Nie no, żartuję. Takie szerokie opony, ponieważ raz, że mi się to bardzo podoba, ciągnik wygląda jak na koksie. Dwa, mamy takie łąki, które zalewa na borkach, których jeszcze nie wykosiliśmy drugiego skosu, a mamy koniec października, raczej już nie wykosimy ich. Co by tu dalej mówić? A opony też takie szerokie, bo zmniejszyło nam to od razu felgę. Mamy 30 cali, a w 540 byłoby 34. Co to powoduje? Powoduje nam to, że właśnie dlatego Steyr ma 2,5 wysokości, a nie 2,70 czy 2,60. A po co ci taka wysokość? Po to, żeby zmieścił mi się do obory. Jak Bobcat zawiedzie, czy nie odpali w zimie, czy coś w tym stylu, czepią do niego krokodyla, czy tam chwytaka, włożę sobie kukurydzę, zamkniemy sobie maseczkę, włożę sobie kukurydzę, czy tam kiszonkę, ale przydzwoniłem. Wozimy sobie kukurydzę, czy tam belkę kiszonki i jest wszystko cacy, czy tam słomę. I nie trzeba tachać ręcznie. To jest taki kolejny z plusów. Po co tuz, po co WOM? Jest zamysł kupić kosiarkę czołową, nie wiem, kiedy to nastąpi, ale jest taki plan. Bliższy czy dalszy, okaże to się. Przedni tuz, no to już tak jak mówiłem, no jak będzie kosiarka, no to trzeba czymś to podnieść, a dwa są w planach pługi obrotowe. Myślę, że zgubię je wtedy tura i założę klocka z przodu, którego muszę jeszcze zrobić. Będzie pewnie prezentacja, może taki krótki vlog, jak to robię, a może i nie.
Zobaczymy. Co by tu dużo mówić. Może trochę charakter filmiku wam zdradzę. Chociaż to i tak się okaże. Może to na początku wkleimy, może nie. Myślę, żeby zrobić ten filmik część pod muzykę, część trochę takiego właśnie vloga, trochę ze środka, trochę muzyczki. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Ogólnie Steyr na jak największy plus. I dlaczego Steyr? Brat wcześniej poruszał w vlogu ze mną, w pogaduchach z bratem. Dlaczego Steyr? Bo taki chciałem, to jest raz, a dwa, to było od samego małego moje marzenie, żeby mieć Steyra. No i właśnie to się spełniło. Spełniło się moje marzenie w kwietniu, zakupiłem Steyra i jestem z niego bardzo zadowolony. Jeszcze z takich może minusów, no ale to jeszcze wynika z tego, że jest ciągnik jeszcze jest świeży, ma 250 godzin zrobione, jeszcze się w 100% nie dotarł, jeśli tak uważa bynajmniej serwis, i dlatego takie spalanie. Spalanie, jakie jest spalanie Steyra? Na postoju litr 2. W pługach zależy jaka głębokość. Wczoraj oraliśmy, myślę, że na dobre 30 cm. To w zależności od gleby, na piachudrach jest to spalanie w wysokości 14, 13, nawet 12 litrów na godzinę. Oraliśmy z prędkością 8-9 na godzinę, bo są kamienie, da radę szybciej. Na zwykłej jedynce bez zająca orałem i mamy tam 8 z groszem, prawie 9 na godzinę przy 1700, 1500 obrotów. Tak używaliśmy gazu, nie pizdowaliśmy go, że tak powiem, za przeproszeniem. W agregacie z siewnikiem pali od 9, może nawet 8, już dokładnie nie pamiętam, do 12 przy prędkości 11 na godzinę. W talerzówce, znaczy się w agregacie talerzowym o szerokości 2,7 metra pali 12 na godzinę. Wydajność jest wtedy całkiem niezła. Nie sprawdzałem ile hektar robiliśmy, ale powiem wam, że naprawdę ubywa. Ciągnik nic sobie z tego nie robił, a robiliśmy na głęboko. Myślę, że na 8 cm to szła ta talerzówka, bo naprawdę ładnie orało. No zresztą to świadczy o tym, że od razu dało się zasiać poplon, bo siałem zestawem uprawowo-siewnym Agromasz plus Fomarol, ten co posiadamy. Jest filmik z siewu jęczmienia, jak to wygląda, jak to się prezentuje ze Steyerem, jak on się sprawdza, jaką robi robotę. Bezorkowo sialiśmy poplon i to się nie zapychało, więc musieliśmy to zrobić głęboko, Steyr nic sobie z tego nie robił. Co tu więcej o nim powiedzieć?
O, Steyr nie ma AdBlue, nie ma... Czego on jeszcze nie ma? No nie ma AdBlue, ale ma DPF-a. Na szczęście tylko DPF-a, bez AdBlue. Nie ma tu jeszcze aż tak naładowane tych niepotrzebnych emisji spalin, tych wymogów. I bardzo mnie to cieszy. Cieszy mnie to, że nie ma AdBlue, bo po co mi dodatkowe pierdoły, dodatkowe koszty. Nie wiem, co tu więcej powiedzieć o nim. Steyr tak się prezentuje. Chyba będziemy się powoli żegnać, a dalsze relacje ze sprawowania Steyra i z jego użytkowania w dalszych filmikach, czy to vlogach, czy to filmikach pod muzykę, więc trzymajcie się, na razie, cześć.